Mam czworo dzieci, wspaniałych dzieci i nie mogę pozwolić sobie na przeziębienia. Kiedy źle się czuję, kiedy czuję się niewyraźnie, sięgam po Rutinoscorbin. Podawała mi go moja mama. Rutinoscorbin pomaga wzmacniać organizm. Mam zaufanie i Rutinoscorbinu nie zamieniłabym na inny lek. Nie eksperymentuję ze zdrowiem. Polecam wszystkim Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin. Największe zaufanie wśród mam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie możesz przejść do Playfresh. A nawet jeśli, to nie dostaniesz sześćdziesięciu złotych. Zdziwiony?
Masz ofertę na kartę? Przenieś numer do Playfresh w jeden dzień. Playfresh.
Reszta na jutro.
Zawsze możesz wrócić do pysznych delicji szampańskich. Dzięki nowemu opakowaniu za każdym razem będą jak świeżo otwarte. Delicje szampańskie. Świeżość na dłużej.
Kaszel suchy czy mokry? A ten kaszel? A teraz? Często trudno to rozpoznać. Rozwiązaniem jest Herbapect, który działa na różne rodzaje kaszlu. W suchym sprawia, że napady są rzadsze i ustępują. W mokrym ułatwia wykrztuszanie, zwalczając dolegliwości.
Herbapect. Numer jeden na kaszel suchy i mokry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz masz dwa razy więcej czasu na kontakty z bliskimi, bo w urodzinowej promocji Ery dostajesz dwa razy więcej darmowych minut do wszystkich i na zawsze. Oraz przyjemnego w dotyku Samsunga Avila już za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Każdego dnia coś inspiruje nas do działania.
Wasze są tylko te dni, których jeszcze
Wasze potrzeby, marzenia. Rzeczy małe i duże. Wspólnie stworzyliśmy największy bank w Polsce. Razem kształtujemy rzeczywistość. P K O Bank Polski ogłasza zapisy na akcję nowej emisji z prawem poboru. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie, blisko jutra.
I want to live every moment to the fullest. I try to do that in every aspect of my life, even down to my shoes. I love quality, rich leather, and style. With my Fifth Avenue collection, you're one step ahead in style.
Cindy Crawford Collection by Fifth Avenue. Już od dwustu dziewiętnastu złotych. Dobrze wychodzisz, Deichmann.
Teraz każda złotówka chce trafić do Kredyt Banku, żeby zarabiać na lokacie nawet sześć procent w skali roku. Duży bank, duży procent.
Pan Spaghetti owijał sosy wokół nitek, ale gdy pojawiły się pudliszki, po prostu oniemiał, bo dostrzegł to wnętrze. Pożerał wzrokiem jędrne, soczyste kawałki pomidorów, a jego życie nabierało smaku. Poza pudliszkami świat dla niego nie istniał. Właśnie tak, sos pudliszki dzięki kawałkom pomidorów stworzył z makaronem idealny związek. Teraz wszystkie sosy pudliszki uwodzą kawałkami pomidorów. Pudliszki. Mmm, pycha.
Kołnierzyki, kieszonki, między guzikami. Unikalny stożek parowy wyprasuje każdy, nawet najmniejszy szczegół. Gotowe! Żelazko Philips Azur z unikalnym stożkiem parowym. W Media Expert A G D marki Philips dwadzieścia procent taniej.
Gdziekolwiek jesteś, Samsung Corby sprawi, że twoi znajomi będą zawsze w zasięgu jednego dotyku. Jeszcze nigdy dostęp do internetu w komórce nie był tak naturalny i wygodny. Samsung Corby. What color is your life?
Ross Martin na Wall Street. Trudno uwierzyć, ale ta wielka skarbona za nami to wiadomość z Polski. Czy Polacy postanowili nauczyć nas oszczędzać?
Talk to the pig. It's safe, it's big.
To ci Polacy tam w tej Polsce wiedzą, że my nie oszczędzamy?
Savings?
Oszczędności? Z początku nuda, ale jak je masz, to je kochasz. My w Ameryce kochaliśmy kupować. Aż tu nagle oszczędzanie stało się sexy. Polsko, przybij piątkę.
Amerykanom powiedzieliśmy, sami też pamiętajmy. Kto oszczędza, ten ma.
Pędzel moczył się godzinę. Turbo Dymoman zawstydził pędzel, moczył się półtorej. Kup starter i doładuj się tak jak Turbo Dymoman. W trzydzieści sześć i sześć zawsze dostajesz o pięćdziesiąt procent więcej. Niech się inni wstydzą.
Poczuj moc podwójnej objętości. Nowa linia Nivea Volume Sensation z opatentowanym systemem Style Infusion pogrubia i unosi włosy na całej długości. Efekt? Podwójna objętość i uwodzicielska moc.
Nowa linia Nivea Volume Sensation. Piękno to pewność siebie.
Mm, uwielbiam tę wyjątkową czekoladę!
Zrzuć ładunek!
Spadochron! O nie!
Musimy uratować czekoladę dla Chocapic! Pico! Misja ukończona!
Trzeba dużo czekolady, by zrobić Chocapic! Nestle Chocapic! Czekoladowa pycha!
Lubisz tajemnice? Z drużyną P Z rozwiążesz najbardziej niezwykłe zagadki. Sześć komiksów detektywistycznych. Po jednym przy wybranych płatkach Nestle.
sto dwa przypadki na drodze. Stłuczka. Co robić? Zwymyślać sprawcę? Nie. Wezwać P Z U Pomoc. osiemset jeden sto dwa sto dwa. P Z U Pomoc. W każdym przypadku. Nawet dla nieubezpieczonych.
Two birds on a wire. One tries to fly away and the other watches it close from that wire. He says he wants to as well, but he is a liar. I'll believe it all. There's nothing I won't understand. I'll believe it all. I won't let go of your hand. Two birds on a wire.
Chciałam zaśpiewać dla pani.
Dla mnie?
No dobra, Wychodzimy, cześć!
A, super.
Mężczyźni.
Ma rację! Ma rację!
Nie wiem, czy w tym programie szukamy takich harczących pulpetów.
Sokoły herosy.
Mam talent. Jutro o dwudziestej trzydzieści pięć w T V N. Tym razem Anna Mucha przegrała z Nataszą Urbańską.
Na taką sambę czekaliśmy dziesięć edycji, pięć lat.
Liderką po piętach depczą Radosław Majdan i Otylia Jędrzejczak. Za to Piotr Zelt nikomu już nie zagrozi. W programie pojedynek zdobywczyń kryształowych kul Anna Guzik kontra Agata Kulesza. Taniec z gwiazdami. W niedzielę o dwudziestej w T V N.
Na Taniec z Gwiazdami zaprasza Biofarm, producent leku na zgagę Bioprazolu Bio.
Oni pana zabiją.
Kiedyś pragnął umrzeć, ale zmienił zdanie.
To nie jest żadna paranoja, to się dzieje naprawdę!
Kto igra ze śmiercią,
Jeżeli coś nam zagraża, to Tadeusz tym bardziej powinien być ze mną i z Natką.
ten wszystko może stracić.
Pomóż mi, proszę cię! Ratuj nas, Tadeusz! Porwał nas!
Naznaczony. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
W Afryce zawsze tak było. Gdy znaleziono coś wartościowego, ginęła miejscowa ludność. Bóg już dawno opuścił to miejsce.
Zostały za to diamenty.
Daj mi go.
Dla których ludzie
Daj mi go.
gotowi są zabijać.
Taki duży, największy, jaki w życiu widziałem. Wezmę kamień jako zapłatę. Jeśli nie przyniesiesz mi diamentu, to znajdę twoją rodzinę, tak jak znalazłem twojego syna. Jesteśmy partnerami. Ja nie jestem twoim partnerem. Beze mnie jesteś tylko kolejnym czarnym w Afryce, rozumiesz to?
Premiera T V N.
Chcesz go ukraść?
Leonardo DiCaprio w filmie Krwawy Diament. Zaraz po Shreku trzecim.
Twórca Władcy Pierścieni Peter Jackson przedstawia film Dystrykt dziewięć. Wizjonerski, spektakularny, przejmujący film, który na zawsze odmieni światowe kino akcji. Odważ się. Zobacz. Dystrykt dziewięć. Już w kinach.
dwadzieścia dziewięć groszy za minutę do wszystkich, sto pięćdziesiąt minut na rozmowy co miesiąc, najnowszy telefon za złotówkę. Wszystko w jednym promocyjnym abonamencie w Orange. Zagadkowy telefon w Orange to Samsung Avila z dużym dotykowym wyświetlaczem i aparatem trzy i dwa megapiksela. Teraz już od złotówki. Zapraszamy do salonów i na orange kropka p l.
Mm. Absolutnie doskonały cynamonowy smak i małe, chrupiące kwadraciki. Tak trudno im się oprzeć. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe.
W okresie zwiększonej zachorowalności na grypę i przeziębienie nie musisz rezygnować ze swoich planów. Przecież teraz jest Rutinacea o poszerzonym składzie. Uszczelnia naczynia krwionośne, utrudniając przenikanie wirusów oraz wzmacnia krwinki odpowiedzialne za zwalczanie bakterii. Rutinacea, suplement diety, wspomaga od zaraz i co ważne, podnosi odporność na dłużej. Promocja trzydzieści tabletek gratis, syrop dla dzieci. Teraz także rozgrzewająca Rutinacea Hot.
Chcecie Monte?
Spada!
Jasne, uwielbiam Monte.
Mały znowu górą, dzięki Monte. Przekąska zawierająca osiemdziesiąt pięć procent mleka, czekoladę i pożywne orzechy.
Dostanę też Monte?
Cot Monte. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem. Pofrunę, gdzie nie byłam jeszcze. Zatrzymaj, bo nie wrócę więcej. Motylem jestem, na, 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 motylem jestem. Dzień minął już, a pragnę jeszcze. Siu, siu i tam motylem jestem. Jak motyle, jak motyle.
Aksamitna skórka, miękki, sprężysty i delikatny środek. Tylko Valbon ma taki niepowtarzalny, oryginalny smak.
Już dziś wygraj wyjazd do słonecznej Prowansji dla ośmiu osób. Wysyłaj kody z opakowań Valbon i zabierz przyjaciół do Prowansji.
Buziaki od Maestro. Zbierz całą kolekcję maskotek. Płać kartą Maestro, a za cztery wydruki z terminala dostaniesz buziaka. W saloniku Inmedio lub Relay.
Mamo, a co to znaczy rosnąć jak na drożdżach?
To znaczy bardzo szybko. Dzieci w twoim wieku rosną nawet dwadzieścia centymetrów w ciągu trzech lat.
Mm.
W tym czasie kości rosną i wydłużają się. Jeśli teraz dostaną za mało wapnia, to potem będą słabe. Widzicie? Dlatego daję wam danonki, bo zawierają wapń i witaminę D, które pomagają wzmacniać kości. No i danonki są polecane przez Instytut Matki i Dziecka.
Danonki. Mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
Teraz w MediaMarkt dziesięć rat zero procent, bez odsetek, bez prowizji, bez pierwszej wpłaty. Na przykład notebook marki Lenovo za tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych lub w dziesięciu ratach po sto dziewięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie.
MediaMarkt nie dla idiotów.
Z udziałem najlepszych sportowców Adidas stworzył nowy Action trzy Dry Max System. Najlepsza obrona Adidas przed poceniem. Do czterdziestu procent bardziej efektywna. Action trzy, najlepszy antyperspirant Adidas, który wchłania pot.
W promocji potrójna moc abonamentu. Fotograficzny Sony Ericsson C dziewięćset dwa Cybershot z regulacją ostrości w aparacie pięć megapikseli i flashem.
Play.
As, odczep się od Stefana!
Tamten pan powiedział, że mogę pojmać ptaszysko i kocham jego, bo jest moim nowym panem.
Niczyim panem nie będę, jasne? Nie chcę cię tu widzieć i ciebie też! Ciebie muszę znosić.
Polecamy odlot.
Nie robimy sobie przerwy w pracy na świętowanie tego, że jesteśmy najlepszym bankiem w Polsce, według najbardziej prestiżowych rankingów. Oprócz wyższej kultury bankowości, zawsze mogą Państwo znaleźć u nas najwyższej jakości produkty, takie jak lokata z wysokim oprocentowaniem.
pięć procent na dziesięć miesięcy. Zapraszamy do naszych oddziałów. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Majonez Omega trzy sześć Winiary łączy kwasy omega w najlepszych dla zdrowia proporcjach. Dzięki temu możesz dbać o zdrowie i cieszyć się smakiem. Majonez Omega trzy sześć Winiary.
Zdrowa przyjemność smaku.